Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj zagramy sobie w inną, dość nietypową grę, gdyż nasza seria z Outlasta ostatecznie nie zostanie kontynuowana. Powodów jest co najmniej kilka, ale najistotniejszy jest taki, że jak dobrze pamiętacie, wybrałem najtrudniejszy poziom trudności, w którym zaznaczone było, że nie ma czegoś takiego jak checkpointy. A chyba nie myślicie, że mam takie możliwości, aby nagrać całą grę longiem, no to by oznaczało, że musiałbym przechodzić grę od nowa, do momentu, w którym skończyłem. No tak więc dzisiaj zagramy sobie w coś innego, a może kiedyś nagram jakiegoś speedruna z Outlasta, no kto wie. E, a teraz zapraszam do materiału.
Okay, this is the place. Find a way in and check the entire house.
Cześć, witam wszystkich w kolejnym filmie na naszym kanale. Dzisiaj będziemy sobie grać w taką grę, e, o której powiedział mi Terminator. Nazywa się Pacify i e, e, wszystkie zasady e, je dotyczące zna głównie on, bo on w nią już grał wcześniej. Ja w nią, ja w nią gram w sumie pierwszy raz. E, e, Pacify to w sumie znaczy pacyfikować, więc może chodzi o coś, co... E, no musimy zneutralizować jakiś cel. E, nie wiem, ale jesteśmy w jakimś budynku dziwnym, białym, takim. No i jest ze mną oczywiście Terminator.
No siema.
Matko, ten model postaci.
Klik, kliknij sobie kontrol.
Co to jest? Na kontrolu się skacze?
Skacz. I spacją też.
Nie. Już się bałem, że kontrolem się skacze, ja pierniczę. Ale w ogóle ta optymalizacja jest taka tragiczna, że jeśli będą jakieś lagi, to nie jest to nasza wina. E, znaczy, nie jest to moja wina.
No właśnie ja też mam lagi. Nawet gdybym miał na grafice minus, kurde, jakiś, to by mi też lagowało.
To patrz, kiedy masz, kiedy masz szerokie spodnie, co jest?
Look at this dude.
A.
Znaczy to jesteś jakiś wielki, kurde... Nie wiem.
Nie, ale twoje, twoje szerokie spodnie mnie e, dobijają.
Te... Krebnąć.
Dobra. E, to, to tam mamy główne wejście. Teraz oczywiście zablokowane. No dobra, no to mnie prowadź, bo, bo, bo ty znasz tą grę lepiej. Pewnie wiesz, gdzie, gdzie się wchodzi, a, a ten deszcz powoduje, że, że nie wiem, jak długo wytrzymam na, tym, na, na, na zewnątrz z tą, z tymi lagami.
To będzie chwila. Większość się odegrała się.
A tu jest wejście?
Więc tutaj jest wejście. No.
Ty idziesz pierwszy.
No nie ty.
No nie.
Dobra, idziemy.
Tu jest piwnica, serio.
No. Czyli zablokował.
Nie no, nie, nie ma, nie ma, nie ma co.
Check the side of the house. It looks like there's an entrance into the basement.
Aha. To w porę, w porę, żebym to powiedział.
Patrz, kliknij se prawo.
Eee, czekaj, prawym? Aha, świetnie, jeszcze można włączyć latarkę, ale najlepsze jest to, że my zwiedzamy jakiś dom w horrorze i zaczynamy od piwnicy. Drzwi zablokowane wymagają klucz do, klucz do piwnicy.
No.
I w ogóle to tłumaczenie w tej grze jest takie, że części znaków polskich tutaj nie ma, więc... Eee, w sumie...
Drewno kominkowe mam jakieś. I coś tu, coś tu leży.
No, ja też zabrałem. To jest taka lalka. On, ta lalka jest taka zła i jakbym...
No tak, to jest ta taka...
I chyba jej je trzeba palić? Czy to, e, chyba i te trzeba właśnie palić, więc zabiorę sobie. Czy to zabierzesz?
Ja kojarzę mniej więcej zasady tej gry, bo już się wcześniej dowiedziałem, o co chodzi, ale e, granie...
Możesz to zabrać.
Ja mam zabrać? Jak się zabiera?
No.
A. Dobra.
No lewym wszystko raczej.
E, dobra, tu coś jeszcze leży, jakaś tabliczka.
Kartka.
Co to jest? E, dobra, jakieś głupoty. Nie do odczytania w tym tłumaczeniu polskim.
Pewnie.
Bez polskich znaków. Nice. Tutaj mamy e, jakieś e, miecze?
E, czekaj. Musimy stąd wyjść.
Klucz do piwnicy.
O, tutaj się wychodzi. To jest klucz. Klucz do przedpokoju znalazłem. Więc chodź tutaj na górę.
To co to za klamka jest w ogóle?
No jakaś... Nie wiem.
Co jest grane w ogóle? W jakimś zamku jestem. A nie w domu. Dobra.
O, odblokowałem te drzwi. Kluczem były takie drzwi.
Ten jakiś... Dom co najmniej jak zamek wygląda od środka.
Chyba nie.
Bez kitu. Ta, ta podłoga tak skrzypi, czy co jest, co jest nie tak?
No drzwi się otwiera.
A. A czekaj, tu kolejna jest. Eee, tego też nie da przeczytać. Po chińsku napisane.
Coś kolejne. Są drzwi.
Eee, no okej, to jesteśmy w tym jakby e, w hali głównej takiej jakby.
To jest, i to jest chyba tutaj wyjście właśnie.
No tak to wygląda w sumie.
A, tutaj wyjście.
Okej. Tylko nie wiem czemu
No i jakby musimy spalić takie...
odgłos drzwi jest w momencie, w którym my jesteśmy tutaj, no ale dobra.
Patrz, masz zapałki. I patrz.
Spałki?
No możesz spalić i czekaj, musimy najpierw...
A i, i tym się pali te lalki, tak? Tam gdzieś...
Tak. Ja w takim kosiołku, tylko że musimy chyba znaleźć klucz do piwnicy. Bo musimy się tam wrócić, żeby to znaleźć, coś mi się wydaje.
No dobra, no to musimy najpierw ten klucz znaleźć chyba tam, co nie?
No tam w piwnicy chyba był, bo to była jeszcze druga część piwnicy.
E... Aha, a ty masz jakiś klucz, czy nie masz jeszcze?
No mam to przy pokoju, właśnie otwarłem tutaj te drzwi tutaj.
A, dobra.
Niech... O! Patrz, patrz to!
Co? What the fuck? O nie! To jest główny wróg?
Patrz to!
Co to za gówno?
Weź ją kliknij. Patrz, patrz, patrz. Widzisz to?
Ej, what the fuck? What the fuck? To coś, ej, to coś się nagle zaczęło, to się coś, coś, coś się wkurwi... <laughs> To goni pomocy. Co to jest?
Nie!
What the hell? Co się dzieje? Halo? Halo, chłopcze.
Musimy...
Nie lewituj!
Ty musisz uciekać.
<laughs> Co to jest? Za animacja, what the heck?
Nie wiem, co się ze mną stało.
Halo, pomocy.
Halo, pomocy.
Chłopcze. Halo.
Weź zabierz ten klucz.
Co za dziewczynka, pomocy? Coś, co, co, co jest?
Jest, ja, jest.
Spider-Man.
Nie. Uciekaj stąd.
Jakiś Ant-Man. Co do cholery.
E...
No nie wiem, czy do, do końca gry będę już taką lalką, niestety.
Co to jest? Halo? Się dobrze czujesz?
<laughs> Możesz mi pod lewym y, tym pod, popchnąć.
Ale ty miałeś ten klucz, tak? Ale go wydropiłeś, czy...
Tak, i tylko raczej podniosłeś teraz.
czy...
Albo go, ona go zrobiła.
Podniosłem go? Ja go nie widzę, żebym go podniósł, żeby zawsze... On się gdzieś chyba zapodział, nie wiem. Ona jakaś nawiedzona jest, dobra, nie, nie, nie mam, nie mam pojęcia, o co chodzi.
Co ona teraz zrobi?
Ale to chyba było...
Jestem teraz takim małym ludzikiem.
No dobra. Czyli tak to wygląda, jak cię, jak, jak cię zabije, czy tam wsyśnie.
To musisz... Tak, chodź. Ej, tu może coś być. Jest tu coś? Nie. Chodź, musimy iść tam na górę w takim razie.
Czemu ty jesteś jakimś małym tym...
Nie wiem.
Myszą? Idę na górę. To ty mi pomóż szukać i weź się może rozdziel. Idź w drugą stronę. Co to było?
Pamiętaj, że te, te lalki właśnie niedobre y, mogą biegać. O, znalazłem kij. Ja chyba tu, tu znalazłem. Chodź, czekaj. Chodź, widzisz mnie? Ten tylko Antmana?
Gdzie?
Chodź tutaj.
O, tu jest faktycznie. E, do sypialni to jest, do sypialni.
Dlaczego to jest? Tu...
E, o, chyba otwaram kluczem.
Ty żeś poszedł.
Tu jest lalka jakaś. E, to które trzeba było palić w takim razie? Te takie jasne, czy te takie ciemne?
Te, te jasne są dobre. Czyli te ciemne musisz palić.
E, aha.
Bo te dobre możesz dawać tej typiarze, żeby ją uspokoić. Właśnie, bo się wkurzyła nam.
A, no, no okej. No dobra, no to muszę znaleźć w takim razie klucz do piwnicy.
Więc musisz palić te szare. O, wkurzyła się właśnie.
E, dobra.
O, tu masz też jedną dobrą.
Ktoś tam
To jest klucz do sypialni.
wykrzyczał swoje jakieś... Co to? Dobra, nie wiem, teraz ja nie wiem, czy ona do mnie idzie, czy... Um,
Patrz, tu masz strych.
Okej. Jesteśmy na strychu. Ale generalnie tak ona się wzięła, to wyglądało tak komicznie, że... Że nie wiem, czy mam się jej bać, czy bardziej obawiać się, że się, że umrę ze śmiechu.
Ona chyba chce się zresetować.
Zablokowane drzwi, strych, klucz do strychu. Słyszę, jak harczy.
No to właśnie ona, bo się wkurzyła.
Dobra, mamy tutaj drewno, to takie do palenia, rozumiem. Eee...
Yy, no ja nie wiem, gdzie jest ten klucz. Powinien być gdzieś jakby na początku.
No tu na górze to chyba nie ma. Kolejna jakaś tabliczka. Pylimy je w kotle. Okej.
Dobra, chyba mu nic nie ma. Ej, coś, coś tu było.
Dobrze wiedzieć.
O. Coś jest tutaj.
To wejdź do wiadra.
Gdzie?
Do tego wiadra. Wejdź do niego.
Idziemy na dół.
To tam.
Tu gdzieś musi być.
Ale nie! Spadłem na sam dół. A ona jest na samym dole. Mi się wydaje.
Nie wiem, tak harczy, że w sumie...
Nie wiem, gdzie ty poszłeś w ogóle.
Nie wiem, czy ona mnie widzi, kiedy mam zapaloną latarkę, czy...
Znaczy ja chciałbym się znaleźć od a w końcu nie wiem.
Klucz do przedpokoju tu potrzebuję.
Ty nie wziąłeś ode mnie? Ja miałem.
No nie wiem. Nie wiem, czy ja go wziąłem, bo ja go w ogóle nie widziałem. Nie widziałem, żebyś go w ogóle wydropił.
Bo ja go wytropiłem.
Ja go nie widziałem tam na ziemi.
No ja widziałem i nagle znikł.
No nie, w, znaczy nie, to nie wiem, to on się zapadł pod ziemię, czy co się stało. Bo ja go generalnie nie, nie wziąłem, co nie? Eee, bo bym chyba widział. Znaczy ja nie wiem, gdzie mam pokazany ekwipunek. A, dobra. Na tabie mam pokazany... E, tylko ile... W prawym górnym rogu mam jakieś lalki pokazane, to chyba ilość lalek, które, które muszę spalić.
No chyba tak.
E, no ale... Nie wiem, da się jakoś sprawdzić swój ekwipunek? Właśnie nie da.
Chyba nie.
Nie, nie wiem, ile mam generalnie kluczy w tym momencie, ale wątpię, żebym miał do przedpokoju, skoro tam jest potrzebny.
Nie wiem, spadłem na sam dół.
O,
W sypialni?
o jest klucz kolejny. Do strychu mam.
Jaki? A tutaj, jest to chodź tu tylko, bo tam może być kolejny klucz. Chodź. O nie, ono tu idzie! Tam była.
Gdzie?
Szybko. Szybko, chodź.
Idę. Jak mnie złapie, to już jest koniec, rozumiem?
Nie, bo ono tu jest!
What the fuck?
Nie, bo to masz lalkę.
Biegnie.
Możesz ją dać, możesz ją dać mu.
A ja nie chcę.
Jeżeli...
To moja lalka. Ja ją lubię.
Teraz... Musisz pójść tam na...
O fuck. Gdzie ona jest? Idę na górę.
Chodź szybko na schody. Schody. Jesteś na schodach?
Idę na górę, idę na strych, idę na strych, idę na strych.
Dobra, sprawdź.
Eee, tu czekaj, tu do tych drzwi takich, które tam widziałem. Te takie tutaj. O cholera, co to było? O, to jakieś lalki wypuściłem.
Lalki pobiegły.
Klucz do piwnicy mam w końcu.
No w końcu możesz palić już lalki.
Eee, dobra, no to... A jest w ogóle jakaś szansa, żebym cię zrewajwował?
Cho- nie wiem co...
W sensie, żebym...
Właśnie podobno chyba raczej to jak spalisz lalkę jakąś.
Żebyś wrócił do życia? Aha, on tu w ogóle biegną. Pośledzone.
Mi się wydaje. To teraz musisz iść do piwnicy.
Jak to wydropić? Czekaj. Jak się wydropi jak się, jak, jak wydropić lalkę?
Nie wiem, musisz wymienić tylko.
Aha, no bo ta, nie, ta jest zbagowana na przykład, ta co się wpatruje w ścianę jest jakaś niepojęta. Dobra, e...
No.
Gdzie jest zejście do piwnicy?
No to chodź.
Po prawej chyba.
Tu musisz wszystko dać.
Pyk. Pyk.
I dać tu lalkę. No i tu się pojawi. Tam były też zapałki.
Zostało mi osiem pozostałych. A to ja wezmę może tą...
Gdzieś ją słyszę.
Ona jest tutaj przy... Ona poszła do piwnicy teraz.
Ta, co zrobiła?
Poszła do piwnicy teraz.
Wiem, goni mnie właśnie. Dzień dobry. Stasiu, co się dzieje, kuźwa, goni mnie. O nie, zamknąłem się z nią. A przestała, znudziła się. A nie, ja, ona, ja jej dam tą lalkę.
No. No. Wyrwała ci to z ręki.
Eee, dobra, no to muszę znaleźć te ciemne, gdzie one są. Bo gdzieś tu biegają. Tu coś jest. O nie, chodź tu. Dobra, wziąłem ją.
Tam jesteś.
E, nie ma jej na dole tam?
No ona nadal tam jest, bo ją zostawiłeś. O, już wybiegaj jak najszybciej możesz.
Nie wiem, gdzie jest teraz ta taka normalna. Dobra, tutaj jest.
Czy się spukowała ta lalka i może...
No wiem, ale niektórych tych przy ścianach się nie da wziąć. To jest najgorsze. O cholera, słyszę ją. O fuck!
O, no.
O kurde. Eee, wessała mnie.
Ej, znowu klucze znikły, no.
Wessała mnie, o nie.
Zbugowane. Ja byłem tą Matyldą.
Zmienię się w lalkę? Co to jest? Jakiś niedźwiedź.
Czemu ja byłem jakąś Matyldą?
Byłem niedźwiedziem.
No tak. A ja byłem Matyldą.
Brunatnym. No nieźle. Eee,
Check the side of the house. It looks like there's an entrance into the basement.
dobra, to od razu bierzemy te drewno. Tym razem nie da się tak łatwo zabić, bo jak się zabijesz na początku, to później będzie ciężko.
No to jej ją popychaj, bo jej chyba przyspieszysz, przyspieszysz wtedy ten... Page. Się zgubiłem, a nie tutaj jest.
To ja od razu zraszuję po te klucze, a ty weź szukaj tych rzeczy do, do palenia.
No to mam, potrzebuję zapałek.
O cholera, ale mnie wskoczyła na twarz. O, mam klucz, e, do przedpokoju mam.
Hmm?
I otwieram parę rzeczy tutaj. Gdzie może być jeszcze klucz?
O, znalazłem klucz do sypialni.
No dobra, no to możesz w sumie od razu iść. Tu jest na górze sypialnia, na tym pierwszym piętrze chyba. To pierwsze piętro.
No. No dobra.
Kurde, zblokowałem się o ścianę. O nie.
Już ten zegar?
O dobra. E, zegar?
Jest.
Nie, nie słyszę tego zegara, ale najgorsze jest to, że nie ma żadnych kluczy. Poza tym przedpokojowym to nie mam żadnego.
Ej, dobra, mam tu klucz do strychu.
Okej, dobra, to ja może tam poczekam na ciebie na górze. Bo tu w sumie tak już nie mogę nic otworzyć.
Tu się wchodzi ten. Nie, bo tam sobie są zamknięte, nie? Tak, nie otworzyć tego. Y, to był to tędy będę musiał przejść.
O nie.
Kolejny klucz do piwnicy.
Dawać. O nie, biegną.
Ty sobie, ja będę miał tą y, dobrą rolkę, a ty zbieraj te słabe.
Cardio.
Okej?
Dobra, i do czego miałeś klucz?
No to piwnicy, to sypialni i do strychu.
No dobra, dobra, ale ten nowy właśnie mi chodziło o ten nowy.
To chodź.
Okej, to ja mam tą złą lalkę, to jak ona się wkurzy, to ty ją jej dasz tą taką dobrą. Bo generalnie aktualnie mam całe E Q do palenia. Dobra. To ja najpierw palę. Idę po następne, a tutaj ty... O kurde.
Dobra, muszę jeszcze zapałki.
Jest tutaj, jest tutaj.
Czekaj, to ja, ja jestem będę pierwszy, że ona chyba idzie.
Ja się chowam. Ja się chowam.
Zabierz tu drewno.
Um. Dobra. Wychodzę na misję. Biorę. I palę.
Masz zapałki?
Pyk. Mam, mam. Jest to jakaś? Znaczy widziałeś jakieś?
To jest. No tu na pewno w piwnicy nie pójdę.
Ja je cały czas słyszę, ale...
Idzie, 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 uciekaj.
Nie widzę, o kurde. Dobra. O kurde, ty miałeś być pierwszy.
Dobra, masz! Dobra, zjadła to. Szybko chodź, uciekaj.
Zjadła?
No chodź. Dobra, ja idę z No to idź z drugiej strony.
E, nie mogę tego otworzyć. Jest taki problem, bo chciałem przejść obok niej. Ryzykowałem swoim życiem.
Tu zabieram to.
Czekaj, to ja będę szedł za głosem lalki, że tak powiem. Gdzieś tu musi być. Tu jest, mam. Dobra, mam jedną.
Już tutaj jest jedna.
Ja już jedną mam. E, to idę ją od razu spalić.
Dobra, to ja idę.
A ty we, weź, weź może...
Idę za tobą, żeby jest tam. Otwarłem ci.
Hmm. Gdzie jest, gdzie jest zejście do piwnicy?
Znaczy właśnie się, się zgubiłem, nie wiem, gdzie ty poszłeś.
Tutaj nie ma.
No chodź tu, tu, z tobą. Chodź.
Gdzie, gdzie? Dobra, tutaj jest. Dobra, spaliłem.
Czekaj, szybko. Od razu była za nami.
Idę od razu po drugą. Tylko czekaj, tu jest gdzieś jakieś przejście?
Tutaj.
A tędy.
O, Jezu! Dobra. Masz tą lalkę i uciekaj. Uciekaj.
Dobra.
I dobra. Jest tu lalka, z, z, mam.
To we, weź tą dobrą.
No, mam tą złą, więc chodź, czekaj.
Dobra, no to we, we, weź ją i spal.
Masz. Chodź, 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 chodź. Drewno i tylko drewno. O nie, ono tu jest blisko.
Halo.
O Jezus.
Dzień dobry. Dobra. Zasyczała na mnie, jak żmija.
Dałeś jej to?
E, możemy stąd iść, ale wy...
Dałeś jej to?
No dam, dam, tylko... To są jeszcze pozamykane drzwi z kluczem do piwnicy, bo ich nie potwierałeś tutaj i przez to mam trudnie do uciekania.
Ale ty, gdzie ty jesteś?
No tu pełno drzwi jest pozamykanych, co nie? W piwnicy.
Ty, czekaj, to ja idę do piwnicy.
Weź tam potwieraj, bo później jak ona na mnie tam, ona będzie miała ten, łatwo mnie złapać tam.
Łatwo będzie mogła mnie tam złapać i to będzie problem. Może się uda nawet tą grę przejść. W sensie tą, ten poziom, tam było chyba jeszcze dwa inne.
Dobra, otwarłem te drzwi. Gdzie ona jest?
Tutaj jest. Yy, mam tą złą, więc ją od razu spalę. I ryzykownie wyjdę tutaj. Ale ty bądź przy mnie cały czas.
Ja mam dobrą.
Tu główny klucz potrzebny, potrzebny jest, ale nie wiadomo, gdzie jest główny klucz.
Jak już zostaną dwie, dwie lalki, to muszę, ja też będę miał tą złą, bo ja w tym ostatnim to chyba...
A jest gdzieś blisko chyba, a nie, jest na górze pewnie.
Na górze było.
Dobra, tu jest ta dobra. To ja może na czas tego wezmę ją na chwilę.
Dobra.
Na wszelki wypadek. Na czas znajdywania tamtej drugiej.
One sobie tutaj tak fajnie biegają, to znaczy, no, nie wiem czy fajnie.
Dobra.
O, chyba ci wyjdzie. Gdzie ona jest?
Idzie do mnie?
Zabrała mi lalkę.
No, już wziął od ciebie. Tylko nie widzę tej...
Ej, mam. Mam, dobra. Ej, ona się sklonowała.
Dobra, no to idź tam.
Ej, tu się sklonowała lalka.
Gdzie?
Możesz ją zabrać? Tą drugą?
Mogę.
E, się właśnie sklonowało, to mam, zbugowaliśmy i mam dwie.
Mam.
To ja, czekaj, ja będę miał tą dobrą.
Dobra, no to ry ryzyk fizyk, może musimy je spalić.
Ja będę miał tą dobrą. Nie?
A mogli, mogli wziąć tą złą też e, od razu i po prostu ją spalić od razu, później wziąć tą dobrą, co nie? Tak by było też e, raczej okej. Czekaj, to trzeba iść tamtędy.
Będzie zarąbiście, jeżeli nam się uda.
No dosyć szybko. E, potrzebuję drewna, to nie ma tu drewna.
E, tu masz. Dałem ci drewno.
Dobra, spalam. I od razu pójdę po drewno. Tu weź to otwórz. Okej.
Jeśli na to mi chodzi.
Chodź, chodź tutaj, do tych schodów. Bo ona tu wejdzie mi. No idź, idź tam. Pierwszy.
Hmm.
To ja od razu szukam.
Może chodźmy na strych.
E, dobra.
Dobra, chodź, znalazłem jedną. Czy ona... O kurde, jak ona jest szybko. Zablo...
Kurde, ale zraszowała.
E, zablokowała mnie. Zablokowała mnie. Zablokowała mnie.
Dobra, to...
Zablokowała mnie. O, dobra.
Um, dobra, mam, mam ją, tą złą. A to weź szukaj, szukaj dobrej.
Czekaj, to czekaj, jeszcze nie pal.
Weź szukaj jak najszybciej dobrej lalki.
Czemu jestem taki niski?
Ej, tu jest jeszcze ta zła, weź ją. Szybko.
Czemu jestem taki niski?
Nie wiem, weź ją.
Zostało trzy?
No weź ją na chwilę, żeby ona nie przestała biegać.
Czekaj.
Gdzie ona jest?
No tu jest.
Weź przestań, bo mnie popalisz. O, właśnie.
Dobra, już za późno.
Weź już szybko już pal.
Mogę się złapać, byłoby lepiej.
Dobra, chodź do piwnicy.
Idziemy. Szybko. Palę. Zostały dwie.
Musisz,
Ona jest na górze. Elo.
musisz znaleźć jedną lalkę i później ja też muszę zabrać. Tylko od razu jej tam tą...
Ja wiem, gdzie ona jest. Ona była tam...
Tą dobrą.
W tej głównej hali takiej.
Patrzcie, znalazłem ją tutaj na schodach. O kurde. Dobra, chodź, chodź.
Tu jest, uważaj.
To jest taka zła. Jedna chyba, że uciekła. No z uciekła już.
Nie, ja ją zabrałem.
Aha.
Eee...
A tu jest kolejna.
Gdzie?
Mam ją.
Czekaj, bo ja czasem nie wiem, czy to jest latarka twoja, czy jej światło. Dobra.
Mam, mam złą. Musisz znaleźć jeszcze jedną. Mam ją palić już?
Eee, nie wiem, bo ja muszę znaleźć tą dobrą. Ona i tak już jest wkurzona. Bo możesz ją palić.
Patrz, ona będzie już, yy, yy, za, już zawsze będzie wkurzona już teraz.
To co się stało?
Wiem.
Tej, ona jest obok mnie! Uciekam.
Spieprzaj stamtąd, bo ona jest tak szybka, że to jest chyba potem.
Eee, problem jest taki, że on, ten, że ona zawyła jak jakiś smok.
Nie, proszę. O, o, o Boże, nie zauważyła mnie.
Smok. Gdzie jest dobra lalka? Gdzie jest dobra lalka? Gdzie ona jest? Na górze czy na dole?
Ale a wiesz, że ona się nie uspokoi? Ona już jest, zawsze będzie ten wkurzona, wiesz?
Dobra, to, to gdzie jest zła? Dobra, mam złą, mam złą.
Chodź szybko do piwnicy.
Dobra, idę, biegnę. Mam drewno, mam wszystko. Nie tędy. Biegnę szybko. Chyba ostatnia to jest, tak? To jest ostatnia?
Mhm. Zauważyła cię chyba.
O fuck.
O nie, nie zauważyła.
Co to było? Jakie szybkie tak.
No zauważyła mnie. Szybko pal ją.
Fuck, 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 ale ona...
Pal. Nie. Ona mnie zauważyła.
Nie mogę jej palić, bo ona jest w piwnicy.
Zginąłem.
Nie widzisz mnie. Dobra. Szybko biegnę. O fuck! Co się stało? Ej, ty przeżyłeś?
Nie, bo zginąłem.
Ach, dobra.
A czemu ty mnie paliłeś, jak mnie ona...
To się nie udało.
Mogę się spalić, jak mnie ona złapała.
Była w piwnicy, więc jak ja miałem tam wejść?
No normalnie, przez nią.
No, ona blokowała przejście, nie, nie, przecież bym tam nie wszedł. Nie udało nam się, ale byliśmy mega blisko, więc może się uda w jakimś następnym odcinku. To był w sumie taki odcinek e, zapoznawczy. E, no i wiem, że są jeszcze dwie chyba mapy, e, jeszcze dwa tryby różne, inne.
Tak.
E, no i możliwe, że uda nam się jeszcze je nagrać. E, być może nawet z Nux, Nuxem, jak będzie chciał. No to byłoby już na tyle. Mm, to ja się z wami żegnam i Terminator też się żegna. E, pa, cześć i na razie.
Dwa.